Nie pamiętasz, bo nie możesz, byłeś wtedy małym chłopcem, gdy twój ojciec z karabinem szedł na bój. Wśród wystrzałów, huków bomb bronił on ojczyznę swą, byś mógł teraz wybudować nowy dom, piękny dom. Patrzysz w niebo, widzisz błękit i lecący sznur łabędzi i do szkoły znów spokojnie możesz iść. Ale wtedy, ale wtedy zamiast białych łabędzi czarne skrzydła samolotów i huk bomb, i huk bomb. My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym. Jaki długi i szeroki jest nasz świat. Chcemy miłość stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, miłość niech okryje wojny ślad z dawnych lat.
W szczególności witam władze naszej gminy w osobie pana wójta. Witam księdza proboszcza. Witam rodziny poległych żołnierzy. Witam rodziny Brzeskiego Leona, Chwalczewskiego Fabiana, Deńczyka Izydora, Dębka Prądzińskiego Dominika, Rymon Lipińskiego Stefana, Rymon Lipińskiego Władysława, Ryngwelskiego Franciszka i wnuk Lipińskiego Jana. Witam rodziny pomordowanych mieszkańców sołectwa, rodzinę Brzeskiego Jana, Eleryk Agnieszki i Józefa, Gliszczyńskiego Piotra, Krygier Heleny, Olik Gertrudy, Pałbickich Anastazji i Jana, Parządka Lipińskiego Marcela, Prądzińskiej Klary, Rymon Lipińskiej Gertrudy, Ryngwelskiej Anny i Wery Augustyna. Nastąpi teraz odsłonięcie tablicy pamiątkowej.
Brzeski Jan miał lat 50, został zastrzelony. Rodzeństwo Agnieszka i Józef Eleryk rozstrzelani, 34 i 33 lata.
Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Nie grają im surny, nie huczy im róg, a śmierć im pod stopy się miota, lecz pierwszy w szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota, lecz pierwszy w szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Ta wojna dotknęła wszystkich, a szczególnie naszą, moją rodzinę. Straciłam ojca, straciłam brata na wojnie pod Krakowem, straciłam babcię, która miała 87 lat. Była w moim wieku, była sprawna, czytała, wnioski pisała, ludzie do niej przychodzili, była bardzo mądrą kobietą. Także my wszyscy, mama, siostra, brat i siostrzeniec. Straciliśmy wszystko. Mieliśmy dwa stare domy mieszkalne i ojciec był kowalem, zacnym kowalem. W okręgu takiego tu nie było, to już nie pamiętają. I zostaliśmy z niczym. To, co mieliśmy na siebie, wszystko się spaliło. Błąkaliśmy po lasach, po tego nie mogli się, zbłądziliśmy po lasach, po tego. W końcu dotarliśmy na Trzebielskie. Tam byliśmy u Wyczków. To bardzo porządni, dobrzy ludzie. A tam było z Lipnicy dużo ludzi. No w tym domu chyba jakieś 80 osób. To także tylko nie było starsi ludzie, tam były dwa łóżka. To dzieci małe i starsi, a to reszta wszystko stało. A ktoś już kucnął, a wstawaj już, bo ty już pół godziny siedzisz, a ja już nie mogę ustać. Nie było co jeść, nie było co pić. No jeszcze te państwo Wićkowie powiedzieli, póki my mamy chleb, to i wy macie, ale jak się skończy, to wszyscy będziemy głodować. No ale przede wszystkim panienki się przebrały za starsze, tam u rosołu sadziły, żeby, bo Ruski szukali, gwałcili, gdzie są te panienki wasze? A German zabrał. No i wtedy ja, jako jeszcze dziecko, no powiedzieć miała 15 lat, ale nie byłam taka wyrośnięta, no ja wzięłam to dziecko, tego mojego siostrzeńca na rękę i poszłam do tych Rusków. Mówi, ty idź, bo mówi, ty jesteś jeszcze dziecko, to by nic nie zrobił. I mówiła, że to dziecko, tam jest tyle dzieci chorych, a nie mamy co jeść. A tego, no i wtedy to dziecko półtoraroczne zaczęło płakać. Ja z głodu płaczę. To dali mi 5 chlebów, ale nie mogłam tego zanieść, to jeden Rusek do korytarza podszedł i codziennie miałam przychodzić. Codziennie tam była kuchnia polowa i Ten głowę i te wewnętrzne, to wszystko dawali, żeby mi sobie gotowali, ale ja nie mogłam to do tego dźwignąć, bo byłam słaba, to do korytarza mnie zanieśli, ale jedliśmy to bez soli, bez żadnych przypraw. W końcu już nikt nie chciał, chory byli, biegunki mieli, poszłam, ja mówię, żeby mi dali soli. No to pół wiadra mi takiej brudnej soli, ale była dobra. Wszyscy się... No i tak ludzie mi podziękowali, mówię, żeby nie ta dziewczynka, to byśmy z głodu. I tak przez 14 dni ja do niej chodziła. Później, gdzie były dzieci, tam krowy zabierali, ale też, a jedno zostawili. A ja mówię, że tu jest dzieci, że mają dwie zostawić. A on mówi, a skąd ty taka odważna jesteś, bo mnie się chce jeść, powiedziałam. No i wtedy, jak im zupy zostało, to takie duże wiadro mieli, bo ja wiem, 15 litrów albo ileś, to im zostało, to ja poszłam ci im co zostało, ale nie mogłam zanieść do korytarza i tak wszyscy mnie dziękowali, życzyli mi zdrowia, długich lat życia, może i dlatego, że byłam taka opiekuńcza i wszystkich żywiłam przez 14 dni.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi przelanych łez. Pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Figura wojenna, która tak bardzo nawiedziła, można powiedzieć, tą biedną wioskę Ostrowite. Ciężko to było, bo to tak się złożyło, że sowieckie wojska wkroczyły w nocy z 2 na 3 marca i miały taki rozkaz tylko dojść do szosy. I dalej nie poszły, a brana Wjechała jakaś dywizja niemiecka, nie wiedząc o tym, że tu już byli wojska sowieckie i wtedy się zaczęła wojna. Strzelali, wszystko paliło się, dosłownie wszystko, i drzewa, i cegły, i kamienie, i ziemia się paliła. Ziemia się trzęsła, a najbardziej ucierpiały te najbiedniejsze zwierzęta. Cała wioska się paliła, a te zwierzęta, które były na łańcuchach i w końcach nie mogły wyjść, paliły się żywcem. Naprawdę była tragedia. Dużo nie będę gadał, bo aż przykre wspominać tamte czasy. I życzę wszystkim powodzenia w tej wiosce.
Ja wojny nie przeżyłem, jestem za młody. Jest tu nas niewielu, którzy ją przeżywali. Jesteśmy pokoleniem, które nie przeżywało żadnej wojny. Ale wówczas 1 września 79 lat temu tak opowiadali, że było też słonecznie, ciepło, tak jak dzisiaj. Nic nie zapowiadało tragedii człowieka, tragedii rodzin, tragedii Polski. I po prawie 6 latach, jak już się ludzie cieszyli, że idzie wolność, to przyszedł też ciężki czas. Z tych wspomnień tutaj, które padły, trudno wywnioskować, kto był najeźdźcą, a kto był wybawicielem. Bo tragedie rodzinne były z jednej strony i z drugiej. Gdyby to się dzisiaj działo, to przy takim ruszeniu, jakie tutaj widzę, mężczyznach pięknie śpiewających, pani sołtys z Radą Sołecką i wszystkich mieszkańców, którzy się w to zaangażowali, byśmy wygrali. Nigdy więcej wojny.